E, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Pan Gremlin, ze mną jest dzisiaj Nomad, Lucyfer, e, Dyzio, e, Hubcio i e, Piotruś, czyli Polski Pro, jak to się śmiejemy. Oczywiście e, link do kanału e, Nomada macie również w opisie. E, odcinek jest w całości nagrywany e, na moim live'ie na Twitchu, na który serdecznie zapraszam. Zresztą e, do Nomada też w tej chwili e, trwa.
Siemka.
E, tak, oni już nas słyszą.
No, siemka, siemka, siemka.
Witam, witam e, wszystkich. Słuchajcie, e, i w
Siemano.
Lublina.
dzisiejszym odcineczku e, będzie taki troszeczkę spontaniczny evencik. Część z tych e, gałganów już się domyśliła, co mniej więcej będzie. E, ponieważ, moi drodzy, e, tak naprawdę za sekundę wystartuje zegar. I e, od startu zegara macie wszyscy pół godziny na to, że lecimy do Netheru i w Netherze wykopujemy, e, wykopujemy i a w zasadzie szukamy e, cząstek e, Netherite'u, tak? E,
Ale ja nie mam kilofa.
Czekaj, ja...
e, każdy z was dostaje do, ode mnie kilof, poproszę w kolejce. E, po,
Eusz.
A, dostanę.
ale metr do tyłu!
Eusz, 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 eusz. Słuchaj, ty.
To co, ja otwieram drzwi.
A Piotrek jeszcze nie ma.
Piotrek nie ma.
Piotrek nie ma, napisał na czacie, że nie ma.
Ale no to mu, musicie oddać.
Eusz.
I macie pół godziny.
Ja mu nic nie oddam.
No to dostajesz y, pana.
Ja mu... Ty po prostu mu nie dałeś.
Słuchaj, jak z...
Kevin, ty mu... On po prostu nie wszedł w kolejkę, bo jest pacankiem.
Czy ja mogę do, do, do te, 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 tego Ender Chesta wziąć?
Dyzio, oddaj mu jeden z kilofów.
Gdzieś coś dać?
Na spawnie gdzieś jest.
A czemu nie Lucyfer?
Jeden i drugi, którzy oddali.
Masz.
Gdzieś tam widziałem Ender Chesta.
E, generalnie ja w międzyczasie, nie wiem czy powiedziałem, w ogóle na którym biomie będzie naj, e, naj, będzie ten, ten netherite?
Jak ja mam tylko jeden.
Głównie na czerwonym chyba, co nie?
Na czerwonym?
No to nam wiadro było.
To ja już tam idę.
Chyba na D D R-ku w sensie.
Mówiłem, żebyście nie brali e, gamoniu.
Czego?
Ta, w ten, w D D R. <laughs> Wiader bo wywalił.
E, I słuchajcie, e, moi drodzy, e, oni jeszcze nie wiedzą, o jaką nagrodę walczą. E, Wy już możecie zobaczyć, szczególnie ci, którzy są na
Po co
Ja ją
live'ie.
gramy?
E, myślę, że taki, e, taka nagroda będzie całkiem ładna. I e, cząstek netherite'u.
A, a co w ogóle szukamy? Bo jeszcze raz ten...
Netherite.
Mam.
Nie no, żartuję.
A jak to wygląda?
Eee, takie czarne. Tylko że to się chyba respina wśród...
Nie, brązowe.
Generalnie będziesz widział. Ej, dobra, e, słuchajcie, na, jak, na jakim biomie e, naj-, najlepiej szukać tego?
Wszystkich.
Minecraftowiec.
W zasadzie ja nigdy jeszcze nie wykopałem tego e, bloku.
Ja, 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 ja
Jesteś słaby.
Oje, nie raz, nie raz już się zbierało.
go nigdy nie widziałem. Ja, ja go nigdy nie widziałem nawet.
O, o, palę się, palę się, palę się, palę się.
Ja też.
Czego szukamy? Netherite'u, misia.
Oj, zdechnę.
Paliłem się. Palę się, palę się, dedam, dedam, dedam.
Czemu woda nie działa?
No, ja już się zlewałem.
E, idź stąd.
Czemu tak?
Ale ty żulem jesteś.
Ja?
Kto? Pan Gremlin?
No tak.
Czemu tak mnie wyzywasz?
No, chciał mnie spalić.
Ja cię chciałem.
Chciał mnie spalić.
Wiesz, co on powinien zrobić? Przyjść do ciebie, jak powiesz na przykład, że masz yy, netherite'a, przyjść do ciebie, ale że jak masz netherite.
No i przyszedł. Chłopco się spalił. <laughs>
No.
Eee, chłopcio ma X-raya.
Skąd wiesz? Twój swojego zawsze pozna.
Bo ma już dwa.
Twój swojego pozna.
Co ma już dwa? On już znalazł?
Eee, chłopcio. No podobno ma już dwa.
No to grubo.
Trzy.
A ktoś może podpowiedzieć, na jakim poziomie, albo jak tego szukać w ogóle?
Nie, nie mówcie, nie mówcie.
O,
Tylko wiesz, że ja e, swoje cząstki też oddam e, w nagrodzie komuś. Na czternastym, okej. A jestem na trzydziestym
Znacie
Całą
pierwszym.
sprawdził.
netherite.
Znacie, chłop sprawdził.
Ale żebym o mało włosa bym tam wskoczył.
Na którym poziomie Gremlin?
Nie.
Ja jestem na dwunastym w tej chwili. Eee, siema Snake.
I tam najlepiej szukać?
Mam, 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 mam.
O, ale skamę!
o ja jeszcze nie mam.
Tak, mamy pierwsze. Pra- a nie, czekaj, pradawne zgliszcza, to jest to, tak?
Nie.
Co ty mówisz?
To nie to.
Debit.
No.
No i po co mówiłeś?
Eee... Dobra. Eee, no cóż, tutaj mm, uruchomiliśmy na pół godziny, na pół godziny e, chłopakom
O! Oh boy.
Ale nie minęło pół godziny.
e, Nether i mają...
Bąk.
Było powiedziane, że pół godziny.
Ale nie minęło!
Nie minęło.
A, ale jeszcze minęło, dopiero minęło dziewięć minut. Ja tutaj czatowi mówię, co to za evencik, bo pytają.
Jo,
Tak to jest, jak słuchacie właśnie w ten sposób. Czekajcie, muszę sobie...
mam trzy, chłopaki.
Były obok siebie.
Dobra.
Dobra, oby tak dalej.
No ale pamiętaj, że chłopcio ma już milion.
O, mam! Mam! Chłopaki, mam. Netherite mam. Kupcie to wygra i będzie go sprzedawał.
No, widać, że Lucyfer znalazł ich aż trzy w ciągu trzydziestu sekund. Eee, X-Ray go wykrył.
Ale... Co?
No, X-Ray właśnie mnie poinformował, że e, wykryły, że znalazłeś trzy. No i jakby to już od decyzji admin...
No znalazłem trzy, no ale...
No tak. No i dlatego to jest... E,
A przecież Watchdog z Radu go mnie ten zbanował.
nie, on nie, on nie banuje z automatu, tylko daje znać administracji. I administracja wie, co z tym robić dalej. Czy...
Ale gościu, nie mam przecież.
No ja wiem, że nie masz, dlatego jakby nic z tym nie robimy, tak?
Dwa. Pradawny znicza.
Dobra. No Mat, ty ile już znalazłeś?
Boże, ale mi laguje.
E, zero. <laughs>
A jesteś na poziomie czternastym?
E, nie.
Chłopie, ja znalazłem na sześćdziesiątym drugim.
No to zejdź na poziom czternasty. Ale ty znalazłeś w kieszeni Piotrusia.
Ej, chłopaki, ile macie?
I tak będzie poczęty z Ducha Świętego.
No raczej.
A na razie wchodzę do tego magicznego poziomu.
No to widzę, że...
Czy odcinek będzie poczęty z Ducha Świętego?
Widzę, widzę, że mamy tego faworyta.
Piotrka.
Nie, Nomada. Nomad będzie miał mniej jak zero. On będzie jeszcze do interesu dokładał.
A Piotruś?
Będzie lawa jest chyba pode mną.
W ogóle ciekawa rzecz, że mi się te miecze, te, te kilofy mi się zestakowały. Taka ciekawostka.
Co?
O!
No. Ja mam stak miecz, e, kilofów.
Ej, chłopcze, złamałeś prawo o szesnastu kurde wymiarów aż.
No, pokonałem Minecrafta.
Stylu. O, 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 palę się, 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 nie, znowu zginąłem.
No cóż.
Eee.
Dobra, jestem na trzynastym poziomie. Jest dobrze.
F dla mnie na czacie.
Yeah. Chyba L. Chciałeś powiedzieć L.
F.
Tak, jak frajer.
Jak y, Gremlin Fajfus.
Chyba Five Head. <laughs>
Fajfus.
No chyba.
e, powiedz mi, chłopciu, bo ty chyba jedyny jesteś tutaj kompetentny. Czy na bazaltowym też mogę znaleźć, czy tylko na czerwonym?
Nie!
Mam! Drugi!
Bałem się w dół i trafiłem prosto do lawy!
O, proszę.
Ale prościutko!
I jeszcze drugi.
Blok obok był. O Boże.
Ej, panowie, mam trzy.
Knap klask, ale nikt nie pyta.
No, same bazalty.
Bazalt mamy omijać jakby co. Tak napisał. Eee...
No one asked you. Co sto itemów usunęło?
Same bazalty mam.
A ja mam czwarty i piąty!
A, mieliśmy rozmowę, dobra. Eee... Bazalty masz? O kurde.
Piotruś, byłeś tak blisko.
Cztery bazalty.
Piotruś, byłeś tak blisko dwóch. Właśnie minąłeś. Tu jestem za tobą i tu były dwa.
To mu oddaj. Oddaj mu. Chociaż jeden.
To musi zestartować.
Na normalnym, na normalnym. O, pięknie, akurat jeszcze znalazłem. Idealnie.
Ej, ale po czasie!
Jakim po czasie? Jeszcze zostało czterdzieści sekund.
A przecież...
No gdzie jesteś czterdzieści sekund?
Co?
No tak.
Jak było osiem po, to powiedziałeś, że trzy minuty matematyku. To już po czasie.
Chłopie, e, przecież ja mam stoper obok siebie. Na live wyświetla się stoper.
Aparat chyba masz. Ja liczę matematycznie, matematyki nic nie pokonam, moja nauczycielka tak mówiła.
No to nieźle.
Zobacz, jest
Dobra, wszyscy tepamy się na spawn.
Czekaj, tylko w, do...
Wow, to jest stary moment.
w domku teraz jestem.
A, a i co to jest? Co to jest? Pa ile mam? Pa ile mam?
Dobra, czekajcie.
Uuu, jest podstawa.
No.
Czekajcie, bo mi laguje.
Eee,
Czekajcie, bo jeszcze nic nie widzę, chłopaki.
proszę, żebyście poczekali na mnie tam sekundę. Eee, I tak.
No dobra, chłopaki, ile macie?
Nie mówicie, poczekaj.
Gremlin, ty lubiłeś tego. Gremlin, ty lubiłeś yy, Nitashiego. A on kiedyś robił tak, że robił walkę z widzami na X-rayu czy na czymś.
Ale czy ty... Wiem, bo nawet brałem udział w tym odcinku, Gałganie.
Wiem, ale to... Ja myślę, że Gremlin cheatował po prostu.
sto procent.
Dobra. Eee, cyk.
No, mogę iść po swoje rzeczy.
Eee, dobra.
Macie to
Eee, chodź, panowie, eee, chodźcie na e, Warpa sklep.
No i tam wszyscy umrzemy. O nie!
I...
Widziałem!
Tył, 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 tył,
No i nie, warto sklep, tak?
Tak.
tył, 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 tył. O, ja.
Warpy.
Wow. A, mów.
Chodźcie, tu jest Amogus, tu jest Amogus.
A, bo...
O.
E, czekajcie. E, czy o kimś zapomniałem?
No, o kim mogłeś zapomnieć, nie wiem.
Znaczy oprócz mnie, no wiadomo. Aha, Lucyfera.
No, a, a ja? No wow.
Dobra, moi drodzy. E, do skrzynek proszę, żeby każdy wrzucił teraz e, ten, e, który zebrał.
Y, w sensie ten netherrack, tak?
Wow, ale dużo.
Tak.
Ty, skąd ty masz tyle?
A, to, to, to ja nie muszę wcale.
Znalazłem.
<laughs>
Ja robiłem takie dziewięć na dziewięć.
Skąd wy tyle macie?
<clears throat>
Gdzie kupcia?
Kupcio jest tu. Ej, dobra, wy nie przeglądajcie. Już mi stąd, już mi stąd, wszyscy. Tam na...
Na Amogu.
Tu, tutaj macie stanąć. O, właśnie na Amongu stańcie, no. Stańcie sobie na Amongu. Piotrek, ty też, proszę bardzo.
Amog.
Ja. Lucyfer wygrał. Tył, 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 tył.
E, dobra, czyli tak. Wyniki kształtują się w sposób następujący.
Pam, pam.
Dyzio zebrał trzy pradawne zgliszcza. Hubcio zebrał pięć pradawnych zgliszczy. Nomad zebrał mniej niż zero, mniej więcej tyle, ile ma inteligencji.
Tak, nie wiem, ile.
E, Lucyfer, e, Lucyfer zebrał dziesięć, a Piotruś, Piotruś znalazł sześć.
Ma dwieście. Na farcie.
Co?
No tak, no z tego co...
A mówił, że nic nie ma.
No z kamery po prostu zwykłym. Dyzio!
To jest kamer.
Dyzio, powiedz mi, czego ty nie rozumiesz w haśle e, nie podchodzi tu?
Ale bo ty oszu... Ja tam ten blokiem.
No.
Jak bardzo pan Gremlin.
E, I słuchajcie, e,
Nie no, Piotr.
postanowiłem, że będą ostatecznie, koniec końców, dwie nagrody.
Nie było jest dobra.
Pierwsza nagroda jest dla Lucyfera. Chodź do mnie, Lucyferze.
O, tak.
Zobacz sobie.
O mój Boże, dziękuję. O kurde! Aqua Affinity na kilofie?
No.
To nieźle.
E, I druga nagroda.
Dziękuję.
Kto tu ma drugie miejsce?
Piotruś chyba.
Kupcio.
Ja wolę. Unbreaking trzy, Mending, Fortuna trzy, efektywność pięć, Aqua Affinity.
E, dobra. Piotruś, Chłopcio, chodźcie do mnie. We dwóch. I dla jednego i dla drugiego. Podzielcie się tym. Porówno akurat wyjdzie.
E, no to oni lepsze mają.
Ty masz z enchantami dobrymi, gałganie.
E, a mam...
To w sumie racja.
Ty masz przekozackie te enchanty.
E,
Pochwal się jeszcze raz, jakie dostałeś.
No, Mietka. Y, Unbreaking trzy, Mending, Fortuna trzy, Efektywność pięć i Aqua Affinity.
No właśnie.
już, jak ty tyle zebrałeś? Aż sześć.
No...
Bo on jest przekozakiem.
On po prostu, wiesz, gadał tobie, że, nie, że, że tutaj tak będzie, a nie inaczej i tyle.
Nie.
Dobra, dajcie mi sekundę, ja tylko zakończę i coś wam jeszcze zaraz powiem. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, dali się troszeczkę wkręcić. Piotruś, który nie zebrał nic, no, dał radę <laughs> i, i, i dostał, myślę, że fajną nagrodę. No samo to chociaż, że walczył, więc, więc czemu nie? Myślę, że zabawa była przednia. Jeżeli chcecie więcej tego typu takich krótkich, fajnych evencików na Gremlinowie, piszcie też w komentarzach swoją propozycję, co można byłoby zrobić i może uda się to wykonać. Zobaczymy, nie mówię, że nie. Póki co dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Ja wracam na live. Siema!